Moi kochani, ponieważ nam przerwali nam, to chciałam wam powiedzieć, że jeszcze nie dokończyłam, więc powiem wam tak, słuchajcie. Jak Nawrocki przemawiał, to było tak. Żony nie było, Jarka nie było, kota nie było i mordę dar. No to wiecie, tośmy na tej darciu mordy skończyli, nie? Dobra, teraz tak. Test se zrobił, słuchajcie. Zrobił se test chyba, bo nie wie, czy nie jest, słuchajcie, ciążowy se zrobił. Prawy lewak mi powiedział, że robił na Podkarpaciu. Coś mi się zdaje, że tam na tym Podkarpaciu, moi drodzy, to chyba ktoś znajomy jest i mu ten świstek wypisał, słuchajcie. No i teraz chciałam powiedzieć Mentzenowi, Mentzen, ja walę w te mordy faszystowskie, ale muszę ci przyznać rację, miałeś rację, to co powiedziałeś na temat tego, kogo PiS wybrał. Jadą po tobie jak po burej, ale nie przejmuj się. Uważam, że tą jedną rzecz to zrobiłeś bardzo dobrze. Powiedziałeś po prostu prawdę, którą ja mówię od zawsze. A Bosak się oburzył. No niech się oburza, już dawno się powinien zapisać do PiSu po prostu. Także moi kochani, przepraszam was. 3 czerwca dopiero będą mogli mi udostępnić, no chyba że będzie odwołanie, no to wtedy włączę się, znowu będziemy widzieć. Także moi drodzy, jakby co, to wiecie, ja się nagram jeszcze. No i w niedzielę na wybory idziemy, nie? Ale na pewno jeszcze filmik nagram. Także moi drodzy, dziękuję za to, że byliście i całuję was serdecznie.